Hej, w tym filmie przeanalizujemy i ocenimy sobie kolejne dwa odcinki drugiego sezonu Powstania Smoków, tym razem odcinek numer siedem i osiem. Zapraszam. Odcinek siódmy rozpoczyna się dokładnie tam, gdzie zakończył się szósty. Cole, Zane i Bonzle dotarli już do krainy Mysterium i natrafili w niej na klasztor, który wygląda identycznie jak klasztor Spinjitzu. Jest on zamieszkany przez Gandalarię, czyli twórczynię Bonzle. Gładko poszły te poszukiwania. Śmieszny jest ten fakt, że w Ninjago zawsze bohaterowie trafiają za pierwszym razem dokładnie tam, gdzie trzeba, pomimo tego, że świat jest ogromny. Ninja wyjaśniają całą sytuację związaną z zakazaną piątką Gandalarii i ta oczywiście zgadza się im pomóc. W pewnym momencie przybywają jednak agenci z administracji i jest wśród nich Jay. W tym samym czasie Lloyd i Rontu prowadzą poważną rozmowę na temat wizji, pijąc herbatkę, która w rękach smoczycy wygląda wręcz komicznie. Podoba mi się to poczucie humoru nowych twórców, którzy do poważnych sytuacji wprowadzają takie prześmiewcze elementy. W każdym razie Rontu wyjaśnia Lloydowi, że wizje, których doznaje, są jak drogowskazy, które pokazują w pewnym sensie przyszłość. I wtedy też pojawia się kolejna wizja, tym razem pokazująca najczarniejszy scenariusz, jak Lord Ras wypuszcza na wolność zakazaną piątkę. To sprawia, że ninja skupiają się o wiele bardziej na swoim treningu i Kajowi w końcu udaje się po raz pierwszy wykorzystać technikę wstającego smoka. Ponownie twórcy wykorzystali w tym wypadku retrospekcję, lecz tym razem zupełnie nowe, z dzieciństwa Kaja i Nii. Świetna sprawa. Najciekawsza jest jednak końcówka tego odcinka, gdzie na niebie wschodzi krwawy księżyc, a Egald i Rontu przemieniają się w skały, więc nie będą w stanie nauczyć pozostałych ninja techniki wstającego smoka. Całkiem ciekawy odcinek, nie jakiś super wybitny, bo dawno już swoją drogą nie słyszeliśmy co u naszego Rasa, ale bardzo przyjemnie było w końcu zobaczyć, jak ninja odnoszą jakieś sukcesy. Nie spodobało mi się jednak to, jak Cole, Zane, Bonzle i Gandalaria zostali zaatakowani we własnym klasztorze przez administrację. W sensie, jak dla mnie wydawało się to nieco na siłę, nieco wymuszone tylko po to, aby wprowadzić tutaj wątek Jaya, a na pewno dało się zrobić to lepiej. Ode mnie ocena osiem na dziesięć. Odcinek ósmy rozpoczyna się od wizji Lloyda na temat rytuału, który posłuży Rasowi do przywrócenia zakazanej piątki. Dzięki wizji ninja poznają miejsce rytuału, Dojo Cienia. Wyruszają więc w podróż do Wyldness. W międzyczasie Cole, Zane i Gandalaria próbują zatrzymać agentów z administracji, a Bonzle napotyka Jaya. Oczywiście twierdzi on, że nie pamięta swojej przeszłości, jednak po tym jak widzi swoje odbicie w stroju ninja w magicznej kuli Gandalarii, krzyczy, że lepiej, aby jego możliwość kontrolowania piorunów pozostała w tajemnicy. Czy to oznacza, że coś tam jednak pamięta? Być może. Chwilę później bohaterowie uciekają z krainy Mysterium i przybywają do Wyldness, gdzie Gandalaria ma swoją kryjówkę. Odnajdują tam skrzynię, której otwarcie będzie dla Rasa niemożliwe, dlatego Bonzle zostaje w niej zamknięta. Niestety jednak Jordana zastawiła pułapkę na naszych bohaterów i zabrała Bonzle. Pozostali ninja przylatują w międzyczasie do Wyldness na perlę przeznaczenia, więc prawdopodobnie już niebawem wszyscy się spotkają. A więc podsumowując, odcinek nie najgorszy, ale strasznie boli mnie to, że ten Jay zarówno w sezonie pierwszym, jak i tutaj jest wciśnięty tylko po to, żeby podtrzymać trochę o nim pamięć, ale w żaden sposób nie wpływa to na rozwój jego postaci i nie popycha jego historii do przodu. No cóż poradzimy. Ja oceniłbym ten odcinek na osiem na dziesięć, podobnie jak poprzedni.
To już wszystko na dziś. Zachęcam Was do zostawienia swojej opinii w komentarzu i dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia.